Then how do you emit energy?
Więc zatem, jak emitujesz energię?
Well, your thoughts that you think send information out into the quantum field.
Myśli, które myślisz, wysyłają informacje na zewnątrz do pola kwantowego.
That's what influences the field, influences information to the field.
To jest to, co ma wpływ na pole, wpływa na informacje do pola.
Think of it like an electrical charge in the quantum field.
Pomyśl o tym jak o ładunku elektrycznym w polu kwantowym.
And the feelings that you emote or express draw information or experiences back to you.
I wyrażane przez ciebie uczucia przyciągają informacje lub doświadczenia z powrotem do ciebie.
So then, the emotion then tends to be the magnetic charge that begins to create what's called affluence, things flowing to you.
Więc wówczas emocja ma tendencję do bycia ładunkiem elektrycznym, który zaczyna tworzyć to, co nazywa się zasobnością. Rzeczy płynące do ciebie i kombinacja tego, jak myślisz i jak czujesz,
And the combination of how you think and how you feel broadcasts electromagnetic signatures that begin to influence every single aspect of your life.
nadają elektromagnetyczne podpisy, które zaczynają wpływać na każdy pojedynczy aspekt twojego życia.
So then in
Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Dołącz bezpłatnie do najsłynniejszych ekspertów Flow w jednym wydarzeniu online. Younity Poland w stu procentach za darmo. Zapisz się teraz.